Moi kochani, skąd macie siły, nie wiem. Musi to nam dać, dawać te siły Bóg, bo to jest niemożliwe. Tyle godzin klęczeć, dzieci modlić się. Bo dzisiejszy egzorcyzm wypada co cztery miesiące. On jest super długi. Jest bardzo dzieci długi. Bardzo mocny. Dziękuję za waszą wiarę. Prosiłem Pana Boga, żeby wszystko pooczyszczał was, żebyście byli szczęśliwi, by pomógł. Myślałem o każdym tu z was, o pustelni, żeby Pan to wyczyścił, bo tam gdzie demon dostał atak po łbie, to tak z anioła stałeś się bestią, bo tam wygaduje Pan Bóg przy tych wszystkich te dzieci po, to mu tak flaki się obracały równo dzisiaj, nie? Oni w sobie nie ma nic. Jestem przy rozważaniach jeszcze adwentowych z rekolekcji o odnowie Kościoła. Nawiązując do dzisiejszego spotkania szefostwa, różnej maści meldunki, zaznaczam, mówimy tylko o tym, co piękne. Czasami dochodzą różne bolesne uderzenia z frontu. Dzieci, Bogu dziękujcie, że was maltretują. Przeprowadzę, ogłaszam konkurs, ilu było faryzeuszy za czasów Pana Jezusa. Bo Sanedryn siedemdziesięciu, nie? Zakładamy, że siedemdziesięciu. No to z tej siedemdziesiątki ilu tych kapłanów było za Jezusem? No Nikodem jeden. No i jak jeśli uznamy, że członkiem Sanhedrynu był Józef z Arymatei, no to było ich dwóch. Cieszcie się każdą miłością kapłana. Jeśli natraficie na taką rzeczywistość, bo Bóg co jakiś czas, co jakiś czas, ale dużo rzadszy niż lanie, czyli zsyłanie doświadczenia, doświadcza swoje dzieci. Jeśli głosicie prawdę, no to nie oczekujcie, że będzie to inaczej niż zrobili z Jezusem. Jeśli zapowiadamy, moi drodzy, reformę Kościoła, liturgii, zapowiadamy ich koniec, że znikną kapłani z powierzchni ziemi, że modlimy się, niech znikną bezcześciciele Najświętszej Ofiary i ci, którzy bezrozumnie przyczyniają się do jej upadków, to ja tą modlitwą obejmuję dziewięćdziesiąt procent kapłanów. Czy wy to rozumiecie? Bo ta grupa bezrozumnych jest nieprawdopodobna.
Dzieci, ja się modlę z takim ogromnym przekonaniem i zauważyliście, powtarzam to trzy razy, niech to Bóg wyczyści dzieci. Nie da się. Musi siara przyjść na to pokolenie. Tak jak wynik wyginęli arcykapłani fizycznie z mapy świata, wyrżnięci przez Rzymian, Bóg to samo chce zrobić ze współczesnymi kapłanami. Wyrżną już ich masę. Nadzieja jest, ale muszą się nawrócić i przyjąć prawdę o dramacie Kościoła. Przyjdź, moja oblubienico, do mnie, do mojej komnaty i pokaż mi, co oni ci zrobili. <clears throat> Dlatego przechodzę do trzynastego punktu, moi drodzy, z tych propozycji reformy. Jest ich dwadzieścia, ale już będzie dwudziesty pierwszy, bo jeszcze muszę wcześniej wsadzić święty kanon, bo tego pojęcia już księża nie mają i wszystko zmieniają, rozumiecie? Zmienisz słowa świętego kanonu czy konsekracji, nie ma ofiary mszy świętej. To jest też punkt pod wytyczne reformy Kościoła. Jesteśmy przy języku liturgii. Bóg tak pięknie przed południem do nas mówił, dalej kontynuuje. Jestem więc największym miłośnikiem łaciny na świecie. Tu przypomina, aby ktoś po raz pierwszy słuchał, nie musisz rozumieć, co czytasz, wykonaj rozkaz. Módl się modlitwą Kościoła, nieba i aniołów. Nie zbłądzisz. Kto się modli łaciną, dzieci, nie zbłądzi. Bóg mówi, jestem więc największym miłośnikiem łaciny na świecie. Kiedy uwielbiasz mnie w tym języku, czuję się wyjątkowo uwielbiany. <clears throat> Przypominam, każde błogosławieństwo w łacinie jest skuteczniejsze w łasce, aniżeli błogosławieństwo w języku oryginalnym, narodowym. To trzeba jasno będzie uświadamiać sobie. Czasami może burczeliście, jak dzieliłem intencję mszy świętej. Zwykła Pawłowa, trydencka. No musi być inny przekładnik finansowy, żebyście wiedzieli, że tamto jest silniejsze i skuteczniejsze. Za chwilę to usłyszycie. Tam jest dużo więcej łask.
A dziś znaleźć kapłana, który by oficjalnie odprawiał mszę po, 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 po łacinie i modlił się po łacinie do dzieci. Jakbyście znaleźli brylant wielkości dziesięciu kilogramów. Kiedy uwielbiasz mnie w tym języku, czuję się wyjątkowo uwielbiany. Moje dziecko, łacina jest dla mnie, nie dla człowieka, ale dla mnie. To czyni ją wyjątkową. Dzieci, można powiedzieć, łacina jest językiem liturgii. Prawosławni, nie każda grupa, ale część nie zrezygnowała z języka starocerkiewnego i się modlą językiem starocerkiewnym, gdzie tym językiem nikt nie mówi. W Rosji czy na Ukrainie dzieci. Moje dziecko, łacina jest dla mnie, nie jest dla człowieka, ale dla mnie. To czyni ją wyjątkową. A teraz posłuchaj. Szatan, jako mój wieczny przeciwnik, nienawidzi wszystkiego, co ja miłuję. Mam świadectwo stępienia naszych rycerzy w jednej z parafii na mojej Rzeszowszczyźnie. Dzieci proboszcz wrzeszczy, jak zobaczył napis pokuta, wrzeszczy. Za siebie pokutujecie? No więc od razu dałem dla pociechy, żeby wiedzieli, kto nie lubi napisu pokuta, pokuta, pokuta. Skoro Bóg uwielbia i prosi o to, i to nam podyktował, żeby to nosić, a to nie jest zwyczaj teraz, bo przez wieki z takimi napisami ludzie, dzieci chodzili. To jest praktyka znana w Kościele. Więc jednoznaczne, jeśli to, to co Bóg miłuje, no to przeciwnik tego wszystkiego, co robi, nienawidzi. Stąd Pan Bóg mówi, szatan, mój wieczny przeciwnik, nienawidzi wszystkiego, co ja miłuję. Udało mu się z nienawiści do języka Kościoła stworzyć idiom w potocznej mowie odnoszący się do łaciny, a zrównujący ją z językiem przekleństw najgorszej maści, ośmieszyć, obnażyć, zmienić sens i znaczenie rzeczy świętych to domena złego ducha, który czując własną bezsilność, a nie mogąc zniszczyć rzeczy świętych, kpi Snuje intrygi, kieruje morze nienawiści na rzeczy święte. Mamy w modlitwie jednej, mówi Pan, Matka Boża to chyba do narodu polskiego, niszczą język, tłumaczenia złe. Wysubtelniają słowa, które w rzeczy samej już nic nie znaczą w odniesieniu do sakrum. Cały czas następuje w liturgii Kościoła podmiana słów, rozumiecie? Z pokory do pychy. Z uniżenia do wyniosłości, dzieci. To już nie jest język modlitwy. Jest to język pychy, język tupeciarstwa. Bez przerwy wszystko podmieniają. Było takie znaczenie, ale to księże, to co prowadzi, to jest prawie to samo. Aleś jest głupia. Kup sobie młotek, przywiąż przy, przy pacierzu, niech się rozbuja, rozbujaj go i co jakiś czas na linii wahadła ustaw sobie młotek, żebyś zadźwięczała. Jezu Królu Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Jezu Królu Polski, Jezu Królu Polski, Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski.
Jestem przy Tobie, jestem przy Tobie,
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
Poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkał między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Bożorocielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz zwiastowaniem anielskim wcieleniem Syna Twego poznali, przez Jego mękę, krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez tego naszego.
Amen.
Requiem aeternam dona eis Domine, requiescat in pace.
Przez perpetuum. Amen.
Odmawiajcie wy po trzy. Ja mówię raz teraz, bo kiedy ja skończę to nabożeństwo, to rozumiecie też. Te duszyczki omadlam tyle razy w tym dzień nabożeństwie.
Teraz takie piękne słowa do mnie, do was. Moje najdroższe dziecko, powiedz mojemu kapłanowi. Wy, wy, wy sobie nie, zna, nie wiecie, co znaczy moje najdroższe dziecko z ust Boga. Powiedz mojemu kapłanowi. Możecie wszystkie pomyje na mnie wylewać, ale mi tylko tego nie zabierzcie. Powiedz mojemu kapłanowi. Mnie interesuje ocena mojego Boga i Pana i Jego prowadzenie. Że każdy ksiądz, który modli się po łacinie i w tym języku odprawia mszę świętą, otrzymuje szczególne łaski od Ducha Świętego. Dobrze wiecie, że już ja już nie odprawię nigdy mszy świętej po polsku. Nie jestem w stanie, żebyście wiedzieli. Choćby mi wszystko zabrali i obiecywali wiadomo co, nie jestem w stanie tego już zrobić, kapujecie? Tego się już nie da. O jakie to chodzi łaski kapłan dostaje? Jest to łaska głębszego zrozumienia tajemnic Bożych i bliższego obcowania z Duchem Świętym. Przygotowuję, nie mam czasu usiąść przy komputerze, potrzebuję dwie godziny. Muszę rano wcześniej wstać, żeby jutro przygotować nabożeństwo. Dzieci, zrzucam temat i przychodzą cały czas przestrzenie do tego nabożeństwa. To jest coś nieprawdopodobnego. Nie oprę to na tej pieśni. Człowiek dać ci nic nie może, skoro wszystko ma od ciebie. Chyba tylko dobry Boże może ofiarować siebie, Tobie siebie. Nie chcę, żebyście mi umierali w tym roku, ale żebyście byli przygotowani, żeby świadomość wieczności stała się już waszym chlebem. Będzie nam łatwiej żyć, mniej będziemy popełniali grzechów. Jest to łaska głębszego zrozumienia tajemnic Bożych i bliższego obcowania z Duchem Świętym.
Dziś, dziś mi zatrybiło po kolędzie jeden z naszych prosi księdza wikarego, żeby odmawiali w kościele na każdej mszy świętej. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu. Moja wina, moja. Mamy problem z wnuczkami, nie chcą się spowiadać, bo nikt o tym nie mówi, wszyscy z tego śmieją się. Proszę pana, ale Kościół jest formą urozmaiconą, mamy cztery wersje i księże, ale Kościół nie jest od urozmaicenia. Kościół ma przypominać zasadę. I ja, mnie to oświeciło, czemu oni wprowadzili cztery rodzaje aktu pokutnego. By wybić kreator, spowiadam się. Rozumiecie? Panie zmiłuj się, mama zmiłuj się. To nic nie zna dla dzieci. Spowiadam się Bogu, czyli muszę coś wyznać, rozumiecie? I moja wina, moja wina. Jacy oni są mistrzami każdego posunięcia dzieci. W kółeczko, w kółeczko nie wycofają. Żeby zubożyć mszę świętą, wprowadzili kilka rodzajów konsekracji, form. Jedna jest sprinterska, no i którą na parafii słyszysz zawsze? Sprinterską. Te zawsze się im spieszy. Leń śmierdzący, flegmatyk skończony. Jeśli idzie o mszę świętą, to staje się cholerykiem. <clears throat> Co za dziwna przemiana. Mówię już językiem liturgicznym. <clears throat> Dlatego często wam przerywam. Po Ewangelii dzieci muszę, muszę coś powiedzieć, bo odkryłem. Afryka, odkryłem. Ja to tyle razy czytałem. Odkryłem, o co Bogu chodzi. Każdy kapłan, kto modli się po łacinie i w tym języku odprawia mszę świętą, otrzymuje szczególne łaski od Ducha Świętego. Jest to łaska głębszego zrozumienia tajemnic Bożych i bliższego obcowania z Duchem Świętym. Dzieci on asystuje, podpowiada, to jest coś nieprawdopodobnego. Skąd można takie coś nagle wymyślić? Skąd to wziąć, dzieci? Duch Święty wie, że jestem ledwo żywy przy ołtarzu. Idź wczoraj, ściąg ornat, pościągaj te sznurki, to wszystko. Dzieci, no wpadłem na pomysł, da mi na mnie kapel, no jest mi. Dzieci, mam zaoszczędzone, rozumiecie? Jeden ruch, który mi zajmie pięć minut, nie?
Niektóre, a to zrozumienie głębokości Boga. Ja się już boję, jakbym publicznie miał wam rozwalać nasze orędzia, to byście mieli tylko problem z wyjściem do ubikacji, bo cały czas każde zdanie przynosi takie przestrzenie, że dzieci to byś tak spało na nich, wlatało do nich, kiedy ty, odmawiając modlitwy po łacinie, miej pewność, ty, to Bóg mówi do mnie, że twoja modlitwa wznosi się wówczas tylko i wyłącznie do mnie, wywyższając moje imię, czyli to też dotyczy ciebie, ty, nie tylko mnie, z tego wynika, a tobie zjednuje moc modlitwy. Obiecuję ci większe skupienie i większą świadomość na modlitwie. Tak jak dziś pan Mariusz się pomylił z mszałem, ale człowiek jest skupiony na Panu Bogu, w pewnym momencie no, wracam i teraz gdzie jestem, nie? Pierwsze muszę co się stało? Bo ja już przekonałem panów lektorów, że bądźcie tak dobrzy przy mnie, że mnie ta wasza rzeczywistość nie istnieje dla mnie. Bo lubicie to, do, wyście też dostali łaskę, rozumiecie? Łaska pociąga łaskę. Ale no czasami się pomylimy, to nie wasza wina, ja pomylę, no nie? Żebyście wiedzieli, ja muszę stanąć i zastanawiam, gdzie jest msza święta, nie? A tak byłem, nie że byłem gdzie indziej, nie, byłem tu, tylko coś się wydarzyło, bo czy ja uciekłem, bo czasami myśl człowieka ucieknie, nie? Więc szukasz pierwsze swojej winy, nie? Gdzie jesteś? Muszę zatrzymać, co my robili? Która część mszy świętej? Więc pocieszam was, co do ciebie mówi Pan Bóg, ty odmawiając modlitwy po łacinie, miej pewność, że twoja modlitwa wznosi się wówczas tylko i wyłącznie do mnie, wywyższając moje imię, a tobie zjednuje moc modlitwy. Nie ma silniejszej modlitwy niż modlitwa po łacinie. Zanim Bóg dał do orędzie, to wyście już wiedzieli, jak ja się pytałem, po polsku wszyscy po łacinie. Nikt nie, po, pol, nie, po łacinie. Dlatego cieszcie się, że wasza modlitwa ma wielką moc i nie, nie, niejednokrotnie wasi bliscy czy znajomi do ciebie przychodzą i co mówią? Pomódl się za mnie.
To działa, dzieci. To już działa. W podziw wpadają kapłani, tak jak podczas jednej z tych tegorocznych kolęd żąda od naszej rycerki wyjaśnienia, jak to jest możliwe, że u was matka, wy, dzieci, wnuki, wszystko do kościoła chodzi codziennie. Pokaż mi pani taką rodzinę w tym okresie, pokaż mi ci. Dzieci, jeśli tak dalej pójdzie, naprawdę będziecie zadziwiać sąsiadów, a jeśli zarazimy Polaków, będziemy zadziwiać narody. A co znaczy? No, że wtedy oni przyjdą do nas z darami i podziękują. Amen.